18 maja w Pałacu w Oleśnicy Małej miało miejsce po raz kolejny wydarzenie kulturalne pod hasłem Mit i historia. W tym roku w programie znalazła się wystawa Studenckiego Archeologicznego Koła Naukowego Instytutu Historii Uniwersytetu Opolskiego z wystawami Czary i Magia, Zioła z babcinej chatki oraz Moda epok niesłusznie minionych. Tuż obok swoje miejsce mieli lokalni artyści z ceramiką, biżuterią oraz pszczelarze ze świecami. Pierwszym z wydarzeń tego wyjątkowego wieczoru był wykład Anny Borkowskiej-Szwarc pod tytułem Oleśnica Mała, miłość i pasja Stanisława Borkowskiego 1952-2003. Następnie w kościele pod wezwaniem świętego Wawrzyńca odbył się koncert chóru Uniwersytetu Medycznego we Wrocławiu. Kierownik artystyczny Agnieszka Franków-Żelazny, dyrygent Magdalena Lipska. Podsumowaniem wieczoru był spektakl Teatru Formy Józefa Markockiego, który co roku zaskakuje czymś nowym i niepowtarzalnym w formę i treść. Tym razem był to Via Regia, czyli historia na szlaku świętego Jakuba.